Cześć, z tej strony Foodies w podróży, czyli Zosia.
I Kuba.
Witamy Was w odcinku z Albanii, w którym będziemy o najprzyjemniejszym aspekcie, chyba mogę tak powiedzieć, wyjazdu do tego kraju opowiadać, czyli o jedzeniu. Wcale nie najlżejszym dla naszych żołądków, ale na pewno pysznym i na pewno no, jest to aspekt, który tutaj wpłynął na naszą ocenę tego miejsca pozytywnie.
Tak, zdecydowanie. Albańczycy jedzą dużo mięsa. To mięso jest podobne jak na całych Bałkanach, ale jednak smakuje trochę inaczej i to jest właśnie ciekawe, że każdy z tych krajów ma jakby takie swoje tutaj akcenty, mimo że ta kuchnia jest podobna. Co jeszcze tutaj takiego charakterystycznego? No byrki oczywiście, czyli to takie...
Na każdym kroku. No nawet w Durres, w takim rekordowym miejscu widzieliśmy gdzieś, że tych byrkatore, czy jakoś tak się nazywają te lokale z byrkami, to było chyba z 5 czy 6 obok siebie.
Tak.
I to takie, że tylko wchodzisz, kupujesz byrek i wychodzisz.
Tak, drzwi w drzwi.
Tam nie ma jakby, no może dwa stoliki i to takie raczej barowe, a nie siedzące dla jakiejś grupy większej.
Dokładnie. I najlepszy byrek, jaki jedliśmy, to chyba był z mięsem, z taką kapustą, z cebulą, nie?
Tak, zdecydowanie te mięsne są po prostu lepsze i pomimo, że są, znaczy to zależy, co kto lubi, ale dla mnie na przykład te z serem czy szpinakiem są delikatne i głównie słone, a te z mięsem, no to tam trochę więcej tych jakby warstw smakowych się pojawia i no jest to takie ciekawsze doznanie po prostu, powiedzmy, <laughs> kulinarne.
Najlepszy. Także jakbyśmy mieli tak określić w kilku słowach kuchnię albańską, no to mięsna plus ryby, tak, no bo oczywiście
Plus ryby i owoce morza. Nie jakieś, nie spotkałem się tu z jakąś szczególnie przygotowywanymi tymi rybami. Najczęściej tutaj macie takie sklepy rybne albo peskerie, markety lokalne, które po prostu no wchodzicie, wybieracie rybę i oni wam ją albo grillują, albo smażą, albo pieką jakby.
taki nadmorski klasyk.
I
Świeża ryba, dobra, dobrze zrobiona na grillu, przepyszna.
jak w polskiej smażalni, tylko ryba jest faktycznie tutaj, no jak doradę bierzecie, to można wierzyć, że ona faktycznie jest gdzieś stąd. A druga rzecz, że no jest taniej na pewno, bo o cenach w smażalniach nadmorskich w Polsce to już krążą legendy. A tutaj, no okej, też nie są to, na pewno taniej zjecie sobie jakieś mięsne, nie wiem, kofty czy coś, ale no trzeba przyznać, że też jak na ryby to tutaj bardzo, bardzo przystępnie to wszystko wychodzi.
Z takich ciekawostek, których się nie spodziewałam jadąc tutaj, to jest wszechobecność włoskich produktów i generalnie włoskich sklepów, ale w restauracjach też można wybierać włoskich. Jedliśmy na przykład pyszne włoskie makarony czy lody, ale druga też zaskakująca sprawa jest to, że pełno jest tutaj kosowskich produktów i jest pełno też takich restauracji z typową kuchnią z Kosowa. Bardzo tutaj widać, jakby jest obecna ta republika tutaj.
No tak, wielokrotna, kilkukrotna na przestrzeni ostatnich wieków obecność Włochów odcisnęła na pewno swoje piętno. No a co do Kosowa, myślę, że to taka kwestia trochę patriotyczna, bym powiedział, no bo jednak Kosowo się odłączyło od Serbii.
Dokładnie.
No jest niezależnym państwem uznawanym przez wiele krajów, w tym Polskę, ale jest też no, głównie zamieszkiwane przez Albańczyków. No i Albańczycy na pewno wspierają Kosowo i je jakby traktują no, zupełnie inaczej niż Serbowie, którzy <laughs> raczej nie lubią obecnie Albańczyków, a już na pewno mieszkańców Kosowa.
Czyli podsumowując, kulinarna podróż do Albanii, zdecydowanie jesteśmy na tak.
Na plus. Tak, zdecydowanie, a jeśli chodzi o inne aspekty, to dowiecie się z naszych innych odcinków. Żeby ich nie przegapić, no to pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i na pewno nie przegapicie żadnego odcinka.
A żeby być na bieżąco z naszymi kulinarnymi podróżniczymi odkryciami, zaobserwujcie nas na Instagramie, na Facebooku lub na TikToku. Jesteśmy w Durres, mamy piękną pogodę, my jesteśmy świeżo po śniadanku, całkiem sporym. Kuba jak zwykle znalazł fajną knajpę, nazywa się Alternative, chyba tak to się czyta.
Tak, mają super kanapeczki, w ogóle takie w takiej piadinie, jakby, no nie wiem, w takiej ciabatce może, ale oni wkładają te kanapki do pieca kamiennego, w którym też przygotowują pizzę, więc one są takie fajne, chrupiące i posypane oregano, bardzo takie, no przyjemne.
Dobrze, że na ciepło, bo w Albanii trochę się obawialiśmy tych świeżych warzyw, owoców, ale <laughs> tak.
Dlatego popiliśmy mrożoną kawą.
<laughs>
Ale na czczo dzisiaj raki wjechało, więc no tak czytaliśmy, że Albańczycy w ogóle piją często na czczo kielonek raki, więc my też idąc lokalną tradycją zrobiliśmy to samo i liczymy, że nasze przewody pokarmowe wytrzymają <laughs> tydzień w Albanii bez jakichś ekscesów.
Trzymamy kciuki za to. Ale śniadanko było bardzo pyszne, wzięliśmy sobie po jednej kanapce na głowie. To było bardzo obfite śniadanie, bo naprawdę spore te kanapki, fajne.
Spokojnie moglibyśmy jedną zjeść na mniejszy głód na pół.
Tak, zdecydowanie.
No i wśród tych kanapek mieliśmy jedną taką village sandwich i to była w zasadzie taka, można powiedzieć, wariacja na temat sałatki greckiej zamkniętej w pieczywie.
Ja sobie wybrałam taką 4 sery, było dużo pleśniowego sera, no taka serowa. Do tego wzięliśmy jeszcze miks mięsny.
Tak, miks.
<laughs>
Oczywiście pan tutaj z obsługi rekomendował nam, że miks jest najlepszy. No i jak mogliśmy my, głupi, nie wiedzieć, że jak Albańczyk poleca nam jakąś kanapkę, to na pewno będzie to mięsny jeż, więc była to kanapka totalnie mięsna z czterema chyba rodzajami różnych kiełbas, szynek i tak dalej.
Miks. <laughs> Chyba tak. <laughs>
Była też okej, ale no my tak dużo mięsa zwykle staramy się nie jeść, więc to już zależy, <laughs> co kto lubi.
I czwarta to był twój wybór, to był tuńczyk.
Tak, tuńczyk z pomidorem, z ogórkiem, z majonezem, no taka tradycyjna, no powiedzmy kanapka bazująca na przepisie sałatki nicejskiej. O, może tak to zamknijmy klamrą, <laughs> idąc od tej greckiej, kończąc na nicejskiej.
No i co, sam lokal jest fajny, to jest taki lokal jak na standardy tutaj albańskie, jak na standardy Durres, taki troszeczkę bardziej fancy lokal, można by powiedzieć, bo nie jest to taka typowa obdarta buda, jakich tu jest mnóstwo, tylko mają jakiś fajny szyld, fajne światło w środku, przyjemny ogródek z takim zadaszeniem, więc można tam fajnie też spędzić poranek.
Tak. W środku też całkiem jest przyjemnie, jest klimatyzacja, dużo roślinności, także bardzo przyjemnie się w niej siedzi. Mają dość szeroką kartę, bo i właśnie kanapki, tak jak my wzięliśmy, ale i przystawki, i pasty, jakieś pizze, dania główne, także nie, nie.
Tylko tego rano nie serwują, jakby to jakbyście po południu tam trafili, no to wtedy tak. No i zwróciłaś uwagę jeszcze na to, co
Tak. To uderzyło mnie to wyraźnie, to było widać, zwłaszcza w tej knajpie, że jak weszliśmy, to było kilka stolików zajętych, sami mężczyźni. Naprawdę byłam jedyną kobietą w tej restauracji. <laughs> Trochę to jest takie, można się poczuć nieswojo, ale no tak tu jest, po prostu tak samo w Turcji podobnie.
my mamy swoją hipotezę, z czego to może wynikać, ale jesteśmy ciekawi, co wy myślicie na ten temat, więc jak myślicie, czemu w takim kraju południowo-bałkańskim jak Albania, no mnóstwo facetów siedzi sobie w ogródkach, pali papierosa, popija kawę niespiesznie i nie widać tutaj kobiet.
Iraki.
Jesteśmy ciekawi waszych opinii, więc piszcie w komentarzu, jakie są wasze hipotezy, a my potem też w komentarzu podzielimy się swoją wersją. No i co, już nie przeciągamy szczególnie, bo to tylko śniadanko, więc nie ma co tutaj wielkiej historii tworzyć. Lecimy sobie dalej i widzimy się w kolejnej miejscówce.
Jesteśmy w restauracji Fish House w Durres, na południe od Durres. Zeszliśmy z plaży, tutaj koło mnie jest zejście z plaży, więc co chwilę przechodzi tłum ludzi. A my zamówiliśmy sobie pyszne, świeże ryby. Przede mną leży dorada, tutaj obok jest Lucjusz. Wygląda dość przerażająco z taką paszczą, ale zobaczymy. Dorada jest grillowana, Lucjusz jest smażony, bo tak nam pan doradził, że będzie najlepiej. W ogóle tutaj jest dość krótkie menu, oczywiście owoce morza i ryby tylko i wyłącznie, bo to jest knajpa rybna. Ryby są do wyboru w okienku, codziennie świeże, inne. Dzisiaj były też i kalmary, i krewetki, ale my się zdecydowaliśmy na ryby. Do tego mamy grillowane warzywa, frytki, trochę chleba, no i oczywiście białe wino. Spróbuję tych ryb, zobaczymy, już się nie mogłam doczekać, jak tu smakują te pyszne, świeże ryby. Skropię cytrynką oczywiście. Spróbuję najpierw dorady.
Bezpieczniejsza.
Bezpieczniejsza, tak, to taki pewniak.
Po co ryzykować?
Ojej, pyszna, mięciutka. Tobie będzie bardzo smakowała chyba, naprawdę.
A ona jest jakoś doprawiona?
Wiesz co, mam wrażenie, że może trochę czosnkiem, ale nie, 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 to jest chyba sól, pieprz i po prostu dobrze ugrillowana cytryna, przepyszna. Zobaczmy jeszcze tego potwora.
Nie wiadomo, jak się do niego zabrać, co?
Ale tu już go trochę napoczęłam z boku, więc spróbuję go.
Przygotowałaś się. <laughs>
Trochę bardziej w stylu dorsza, może jakiegoś miecznika. Dobrze dosolony. Nie ma dużo przypraw też.
I ona jest smażona, nie?
Smażona, ta jest smażona. Pan doradził nam właśnie, że ta będzie, bo chcieliśmy obie z grilla, ale pan mówi, nie, ta smażona. No to wzięliśmy smażoną. Ryby są na wagę. Można sobie wybrać, czy chcecie się dużą podzielić z całą rodziną, czy chcecie małą tylko dla siebie. Wzięliśmy takie średnie, żeby spróbować jak najwięcej, także no zapowiada się przepysznie, te ryby są pyszne. Także musisz, Kuba, spróbować.
Czas na mnie, ja też spróbuję. Spróbowałem już Lucjusza i ten Lucjusz faktycznie trochę taki dorszowaty, taki rybny, ale przyjemny, delikatny, więc dla mnie bardzo okej. Ja już pewnie wspominałem o tym, że nie jestem jakimś wielkim fanem białych ryb, ale ten dorsz naprawdę, przepraszam, nie dorsz, ten Lucjusz naprawdę dobry, przyjemny, z chlebem albo z frytkami, z warzywami, myślę, że ekstra, ale teraz spróbuję dorady. Słynnej dorady, o której mówi się, że w Chorwacji to już krążą legendy, że 60 euro, 50 euro się płaci za taką doradę. Nas ta dorada, nie wiem, jeszcze rachunku nie dostaliśmy, ale chyba wyniesie w granicach, myślę, 10 euro w Albanii, więc na ceny nie można narzekać, a zobaczymy, jak ze smakiem. No, miałaś rację. Ona z tą cytryną, bardzo dobra, bardzo fajna, czuć, że grillowana. Zdecydowanie bardziej mi od Lucjusza smakuje, chociaż nie powiem, że ten Lucjusz jest zły, ale to jest zdecydowanie mój faworyt. Mam jeszcze jakieś grillowane warzywa, widzę bakłażan, cukinia, czy tam kabaczek, pomidory. Spróbuję sobie może bakłażana, bo bakłażana uwielbiam i kocham i zobaczymy, jak tu smakuje grillowany bakłażan. Rozpłynął się. Naprawdę super. Do tego białe winko i obiad udany. No to jesteśmy Wam winni jeszcze kilka słów podsumowania wizyty w Fish House, czyli w tej knajpce z owocami morza, z rybami. Zamówiliśmy dwie ryby w sumie, takie catch of the day, takie dwie ryby, które były na lodzie, w lodówce, które nam zarekomendował tutaj pan. Do tego pół litra wina.
Białego oczywiście.
Tak, świetnie, świetnie pasowało, albańskiego.
<laughs> Tak, grillowane warzywa, frytki, trochę chleba, na stole stała oliwa, dostaliśmy dużo cytryny, było przepysznie.
No i niedrogo, to musimy powiedzieć, bo jak do tej pory Uważamy, że Albania w porównaniu z naszym poprzednim pobytem w Grecji jakoś super nie rozpieszcza cenowo, no to tutaj naprawdę niecałe 25 euro zapłaciliśmy za to wszystko, co powiedzieliśmy.
Nie.
A ryby, jak wiadomo, nie są szczególnie tanie. Jedliśmy Doradę i
Lucjusza?
Lucjusza, więc zwłaszcza te dwie ryby też nie należą do jakichś najtańszych, więc naprawdę bardzo fajnie. Możecie, jak planujecie wybierać się na wybrzeże Albanii, sobie Fish House w Durres zapisać tę miejscówkę, bo polecamy. Było pysznie i nie zbankrutujecie.
Bardzo. Bardzo polecamy, obsługa jest bardzo też pomocna, no może nie wszyscy zrozumieją, co mówicie, ale jest, tak, jest kilka osób, które nawet po polsku mówią tam krewetki, okoń i takie tam podstawowe zwroty, także <laughs> to prawda.
Ale trochę polski ogarniają też. Musieli, bo jest tu tyle Polaków, że <laughs> nie mieli wyjścia.
To prawda, nawet nam życzono smacznego ze stolika obok, także, ale generalnie ta miejscówka, możecie w ciemno iść na rybę, na owoce morza, piękne krewetki, kalmary, polecamy.
W Durres znaleźliśmy taką restaurację, LIRIADA się nazywa i to jest naprawdę miejsce bardzo polecane, z dobrymi rekomendacjami, 4,9 chyba w Google Maps i to z 400 ponad opinii, jeśli dobrze pamiętam. I tutaj zjecie naprawdę, można zjeść taką prawdziwą albańską ucztę. Mamy cały stół zastawiony, począwszy od tutaj nadziewanych papryk, które już w Grecji też jedliśmy tutaj również. Tarator, czyli cadzyki przygotowywane na modłę albańską. Zaraz się przekonam, albo nawet od razu, bo w Grecji te cadzyki pożeraliśmy w hurtowych ilościach. Bardziej czosnkowe, takie bardziej trochę jak my przygotowujemy w Polsce i ten jogurt nie grecki, no bo to nie Grecja, bardziej lejący. Tutaj mamy zapiekany jogurt i też się zastanawiamy, co oni tu dodali nam do tego zapiekanego jogurtu. Spróbuję troszkę. Ciepły. <laughs> Jak beszamel smakuje, powiedziałbym. Pilaf oczywiście, zapiekane ziemniaczki. Pastizzi to jest ciekawe, bo to jest makaron zapieczony z beszamelem, z pomidorami i to nieprzypadkowe, no bo też Wenecjanie tutaj długo w Albanii panowali, więc wpływy włoskie są widoczne na każdym kroku, również w kuchni, nie tylko w sklepach, gdzie połowa produktów jest pochodzenia włoskiego. No i coś, na co najbardziej chyba czekaliśmy, czyli okra z mięsem. Spróbuję sobie kawałek takiej okry. Okra, którą w Polsce też już coraz łatwiej dostać. W gospodarstwie na Białołęce u Majlertów, w którym bywamy, okra jest, więc, ale tutaj to jest bardzo popularna, więc musieliśmy też zamówić. Rozpływa się w ustach, pyszna dosłownie. No to co? My przechodzimy do uczty. Wasze zdrowie. No i jemy.
Spróbowaliśmy już wszystkich dań. Kuba trochę tak przemknął <laughs> nad tymi daniami wszystkimi szybko. Ja chciałabym zwrócić Waszą uwagę na jedno danie, tawę kosi, czyli właśnie baraninę zapiekaną w jogurcie. Jest to według mnie najciekawsze z tych wszystkich dań, które tu próbujemy. Mięso jest z kością, na co trzeba uważać jedząc to, bo jest zapieczone w tej właśnie takiej masie jogurtowej, ciężko zobaczyć, ale trzeba na zęby uważać, żeby <laughs> nie złamać sobie i nie szukać szybko dentysty. Jest najciekawsze pod tym względem, że nigdy czegoś takiego nie jadłam. Jest kwaskowate, takie nawet ciężko to opisać, warto tego spróbować. Z tych wszystkich dań jeszcze wyróżniłabym tę okrę, no bo nie jest to popularne w naszej kulturze warzywo, a myślę, że jest naprawdę warte uznania. Co mi najbardziej smakowało? Chyba papryka faszerowana, bo ten ryż w środku jest pełny smaku, a wszystkie te dania są takie słabo trochę doprawione. Ja bym dorzuciła jeszcze trochę pieprzu, ziół, ale generalnie wszystko jest naprawdę smaczne i kuchnia albańska ma dużo do zaoferowania. Kiedy zgłodniejecie podczas plażowania w Kavajes, mimo że to jest trochę dalej od centrum, to nie martwcie się, jest tutaj pełna infrastruktura, dużo restauracji, sklepów. My jesteśmy w takiej albańskiej typowej restauracji Vali-Gjakova i możemy tutaj spróbować taką lokalną pizzę Lahmacun. Z tego co wiemy, jest tutaj ser, taki lokalny kaszkawał i mięso. Spróbujmy. Widziałam przed chwilą, jak pan rozwałkowywał to ciasto, więc całkiem fajnie to się zapowiada. Jest bardzo gorące, więc postaram się nie poparzyć. Fajne ciasto. Dużo sera. Mięso jest takie aromatyczne. Dobre, bardzo dobre, lokalne.
No i czas na podsumowanie naszego odcinka o jedzeniu w Albanii. Nieprzypadkowo pod spaghetterią Luli w Durres się z wami widzimy, dlatego że w sumie to kuchnia włoska, ale Włochom do Albanii, jak wiele razy podkreślaliśmy, niedaleko. I w sumie my już trochę tacy przesyceni tą tradycyjną kuchnią albańską, tłustą, ciężką i mięsną.
Mięsną. <laughs>
Znaleźliśmy super perełkę w Durres, czyli właśnie Luli. Tam u prawdziwej nonny zamówicie świeżą domową pastę z wybranym przez was sosem, no i zjecie coś naprawdę nieziemskiego.
Przepyszne te makarony są. Można się porazić właśnie owej nonny, która sama zbiera zamówienia, a potem idzie na kuchnię i przygotowuje dla was te makarony. Mi doradziła spaghetti, ja wzięłam ravioli i poradziłam się w kwestii sosu, doradziła mi porcini, czyli grzybowy i był naprawdę przepyszny. Także miejsce to jest niepozorne, bardzo blisko głównego deptaku.
I ukryte, ale ukryte.
Ukryte, dobrze ukryte, ale warto go poszukać, bo naprawdę niebiańskie te makarony są naprawdę.
No i też atmosfera, w sensie jest to bardzo estetyczne wnętrze i ono nie jest jakieś takie instagramerskim spotem czy coś w tym stylu, ale właśnie to jest jego największą chyba siłą, że możecie się poczuć jak naprawdę w takim włoskim makaroniarni. Mi się od razu skojarzyło z miejscem, które na Sardynii na ulicy Wiktora Emanuela widzieliśmy, jedliśmy. Tam też makaron, też się wybierało oddzielnie makaron, oddzielnie sos i bardzo podobny koncept, bardzo fajny.
Porcje są ogromne, dlatego przemyślcie dobrze wybór, bo nie jest dobrze brać dwóch porcji na jedną osobę, bo nie przejecie.
Tak, ja wziąłem cannelloni w sosie, już nie pamiętam, jaki to był sos, taki pomidorowy on był.
Z mięsem w środku.
I tak, to były 4 takie pełne wielkie cannelloni. A oprócz tego próbowaliśmy jeszcze tagliatelle ai ragu i lasagne.
Tagliatelle.
Wszystko było naprawdę pyszne. No i to świetne podsumowanie, myślę, tej włoskiej kulinarnej eskapady.
Tak.
No jeżeli lubicie mięsa z grilla, jeżeli lubicie warzywa zapiekane, takie sosy, gulasze, to na pewno w Albanii się odnajdziecie.
No i ryby.
Tak, no i ryby, owoce morza.
Ryby z grilla smażone, przepyszne, świeża dorada. Cudowne.
Ale tej włoskiej kuchni też w Albanii dużo możecie doświadczyć, więc jeżeli wolicie coś lżejszego, to też na pewno się nie zawiedziecie. No i kończymy na dziś. Tak naprawdę zachęcamy Was też do subskrybowania naszego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Kliknijcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi naszymi materiałami.
Wpadnijcie na Instagrama, na TikToka, jesteśmy też na Facebooku. Tam na bieżąco bardziej publikujemy wszystkie takie nasze kulinarne i podróżnicze odkrycia.
I nie zapomnijcie, żeby smakować życie.
I nie zapomnijcie o przekąskach.